Dzień dobry. Witamy się z San Cristóbal de las Casas w stanie Chiapas. Przyjechaliśmy wczoraj wieczorem, a przyjechaliśmy tutaj, ponieważ bardzo chcieliśmy zobaczyć obchody Święta Zmarłych w Meksyku. Było to na moim bucket list od bardzo dawna. No i takie największe obchody są w Oaxace. Niestety jest to taki dystans, że poddaliśmy się. Taki był pierwotny plan, żebyśmy pojechali do Oaxaki, ale z Yucatanu to jest 29 godzin autobusem. Nie chcieliśmy lecieć samolotem. Potem z Oaxaki, żeby wrócić do Gwatemali, to było znowu kolejne 12 godzin autobusem, więc uznaliśmy, że no nie ma sensu. Jeszcze wrócimy do Meksyku na pewno. Także będziemy robili, kiedyś sobie zrobimy jeszcze Dias de los Muertos w Oaxace. No a innymi dwoma regionami, gdzie właśnie tak hucznie się obchodzi ten dzień, jest Yucatan, no, z którego uciekliśmy, więc tam go nie obejrzymy. No i właśnie Chiapas. Więc przyjechaliśmy do Chiapas, do San Cristóbal de las Casas, żeby zobaczyć, jak to się tutaj świętuje. Podobno świętuje się fajnie. Idziemy na festiwal, będzie parada, pojedziemy też na cmentarz, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
A z czego słynie to miasteczko? Przede wszystkim z małych, ciasnych i kolorowych uliczek. Słynie też z wyrobów ich tutaj regionalnych. Prawie wszędzie mamy tutaj dwa targowiska, w których będzie można kupić lokalne wyroby. Również wieczorami na ulicy rozkładają się ludzie z targowiskiem i sprzedają jakieś lokalne rzeczy, różne rzeczy ręcznie robione. Również kulturowo się różni zdecydowanie od stanu Yucatan. Można też tutaj pójść sobie na ich lokalne jakby rytuały. Między innymi pójdziemy pewnie też zobaczyć, jak składają w ofierze kurczaka i na żywo obcinają mu głowę <laughs> prawdopodobnie. Jest to miasteczko również uznawane za miasteczko backpackersów. Jest to bardzo dużo hosteli, którzy również szukają do pracy za nocleg i jedzenie. Czyli na pewno od cholery ofert worldpackersów. W okolicy miasta można zobaczyć sobie bardzo dużo jaskiń, grot, są też piękne wodospady, jest piękny kanion, na który na pewno pojedziemy. Jest bardzo <clears throat> dobre jedzenie przede wszystkim i generalnie jest tanio. Również ten region tutaj ma swój własny alkohol, nazywa się Pax, który również podobno jest bardzo tani. Nie mieszkamy spróbować na pewno. Również da się odczuć tutaj lekką zmianę temperatury, ponieważ w dzień mamy około 22-3 stopnie, a w nocy temperatura spada poniżej 20 stopni. Co ciekawe, ta temperatura utrzymuje się tu przez cały rok i podobno nie ma komarów. Damy wam znać. Mam nadzieję, że nie ma, bo w innych regionach naprawdę dają sobie się we znaki. W mieście znajdują się również dwie katedry. Przed wami katedra de San Cristóbal de las Casas.
Miasto aktualnie wszędzie jest przygotowywane do aktualnych uroczystości, do parady, więc naprawdę jest bardzo kolorowo. Ludzie mają już pomalowane twarze. Ogólnie miasteczko jest bardzo piękne, fajnie jest się tu zgubić między tymi uliczkami, poglądać te kolorowe budynki.
Jest tak kolonialnie, trochę jak było w Gwatemali we Flores. Widać całą tą kolonialną architekturę. Ja jestem jej ogromnym fanem. Tu macie ołtarze. Oni stawiają takie ołtarzyki wszyscy w domach, w sklepach, w miejscach publicznych. I tam stawiają zdjęcia swoich zmarłych. Podejrzewam, że są jacyś zmarli, którzy się zasłużyli dla miasta, dlatego są na głównym rynku. I tam kładą jedzenie, ich ulubione, jakieś picie, czasami alkohol, jak zmarli sobie lubili wypić, żeby jak wrócą, bo Meksykanie w ogóle wierzą, że oni 1 i 2 listopada dusze zmarłych wracają na ziemię, to żeby jak wrócą, to właśnie mogli spróbować zjeść te swoje rzeczy i wypić, które lubili najbardziej.
O, a tutaj jak komuś się nie chce wchodzić pod górkę, to jest taki pojazd śmieszny, wagonik. Widoczek na samej górze jest taki. Słuchajcie, jesteśmy w markecie słodkości i jest no... wszystko tu jest.
To jest market słodkości i wyrobów.
I ciuchów. Hola.
Ola, wyrobów artystycznych.
W mieście jest coś takiego jak darmowy walking tour. Wystarczy udać się w danym miejscu. Tutaj właśnie stoimy. Za mną jest pan, nie wiem, czy będzie go widać, on z parasolką tam stoi. Na parasolce ma napis Free Walking Tour. I jeden jest o 4 po południu. I trwa 2 godziny. I kończy się na degustacji alkoholu, chyba tego Pax też.
A drugi jest o 10 rano. I o 10 rano jeszcze jest po hiszpańsku, bo ten o 4 jest po angielsku i jest drugi po 10 po angielsku i jeden jest po 10 po hiszpańsku.
No i 2 godziny sobie chodzicie po mieście i tutaj ziomek opowiada o wszystkim w zasadzie, o danej miejscowości.
W 1526 przez Hiszpana, który sobie tu przyleciał, postanowił zbudować chatę. Właśnie do niej idziemy. A potem przyjechali tu księża, też z Hiszpanii, żeby budować tu kościoły. Oni tam zaczęli bić między sobą, ale finalnie w 1548 oni przylecieli i zbudowali tę katedrę, która jest za mną. I pierwsza nazwa miasta to było Ciudad Real, a potem zmieniło się na San Cristóbal de las Casas. San Cristóbal jest po świętym, a de las Casas to jest nazwisko tego księża takiego głównego, co przyleciał tutaj budować te katedry i kościoły i tak dalej. I tak właśnie zostało San Cristóbal de las Casas. Idziemy zobaczyć chatę teraz tego Diego miał na imię, nazwiska oczywiście nie pamiętam. Co tu przyleciał wybudować to miasto.
The foundation of San Cristobal. At this time, Ciudad Real, they called it.
Te chaty były zbudowane z naturalnych materiałów, nie zrozumiałam konkretnie z czego, ale są na tyle elastyczne, że nie mam problemu z trzęsieniami ziemi. Tutaj było 3 miesiące temu 6,3 w skali Richtera i te domy się całe ruszają, także nic się im nie dzieje. No i to też jest normowane przez rząd, żeby nie zmieniać ich wyglądu z zewnątrz, że mogą być w środku jakieś apteki czy sklepy, restauracje oczywiście, ale nie wolno zmieniać ich z zewnątrz. A to jest oficjalne wejście do chaty Diego. Powiem Wam, że San Cristobal było miastem kupieckim w XVII-XVIII wieku. Potem w 1972 była powódź, ogromna powódź, przez co dostali ogromne dofinansowanie od rządu i w 1974 wybudowali sobie tunel, który bierze całą część z pięciu rzek, które tu spływają. Gracias! Z pięciu rzek, które tu spływają i płynie do Pacyfiku. Więc w ten właśnie sposób, dzięki temu tunelowi, wysuszyli lagunę, która się tutaj znajdowała. I po 2000 roku na południu miasta, gdzie była laguna, zaczęli to zaludniać i budować budynki. Za to ta część historyczna, to downtown, jest otoczone przez 5 kościołów. Tu właśnie widzicie, jak to wygląda z punktu widokowego. I to w środku pomiędzy tymi pięcioma kościołami. To są wszystko hiszpańskie budynki, które właśnie powstały w XVI wieku. Jak Hiszpanie tu przyjechali budować miasto. Miasto jest zbudowane przez Europejczyków. No, a w 1994 powstał tu ruch zapatystów, jeżeli tak to się mówi po polsku, mam nadzieję, który tu działa do teraz. W Sylwestra 94 napadli oni na bazę wojskową wojska meksykańskiego, obrabowali ją z całej broni I odbili ziemię, które były tutaj Europejczyków, Hiszpanów w większości i dali je ludziom, którzy tu pracowali, bo tu się odbywało takie trochę niewolnictwo trochę, że tak powiem, po cichu, bo ludzie pracowali, a dostawali nic. Bo wszystko dostawali właściciele ziem, które były ogromne. Więc właśnie ten ruch zapatystów to są ci wszyscy ludzie, którzy mieszkają po dżungli dookoła w górach i też część ludności Majów kontroluje teraz plus minus te tereny dookoła. I to też oni są powodem przez to, że musieliśmy jechać dookoła 9 godzin autokarem, a nie trasą, która ma 300 km, bo nie pozwalają zbudować szybkiej drogi między Palenque a San Cristobal. Jest taka droga, co ma 350 km, jest przez dżunglę, ale żadna z korporacji nie chce tamtędy jeździć, bo ta część Chiapas nie podlega pod rząd. Oni tam mają swoje takie społeczności komunalne, trochę mogę to tak nazwać, gdzie wszyscy dbają o siebie i meksykański rząd nie może tam nic przepchnąć. Więc nie mogą budować drogi, więc dlatego też my musieliśmy jechać 9 godzin dookoła przed Villahermosę. No, to świętowali właśnie ostatnio 30 lat, 30-lecie napadu na tą bazę wojskową Sylwestra. Teraz? Nie, w przyszłym roku, teraz w grudniu będą świętować 30 lat. A wszystko tam nam opowiadał pan pod kościołem świętego Cristobala, San Cristobal, katedrą, który jest patronem podróżników, ale też taksówkarzy, takich ludzi, którzy się zajmują przewozem. I mówi, że 25 lipca tam jest wielka fiesta, wielka impreza i wszyscy przyjeżdżają, żeby im poświęcił święty auto, ustawiają się w kolejce, wszyscy ci z kolektywu, z taksówek, więc jest wielka impreza 25 lipca pod kościołem. No, więc laguna jest osuszona, zapatyści rządzą. Tak to właśnie jest w stanie Chiapas. Pierwsze oryginalne wejście do miasta. I to jest pierwsza oryginalna wybudowana tutaj ulica, która prowadzi właśnie do tego głównego wejścia. Tam na końcu jest ten dom Diego, który wzięliśmy już i oczywiście katedra, która jest za nim. No i wiadomo, że to jest główna ulica, no to jest już pięknie przystrojona na Święto Zmarłych. I oni zdobią w ogóle trawę. Nie wiem czemu jeszcze, ale w trawę i w pomarańczowe goździki wszystko na Dzień Świętych, Wszystkich Świętych. Kawa w czekoladzie.
Kawa w czekoladzie.
Dobra nawet.
For you, you want to try?
Tascalate, czyli Tradycyjny meksykański napój z kukurydzy pieczonej, z cukrem, z cynamonem i z czymś jeszcze, czego nie pamiętam. I z jakąś przyprawą, która sprawia, że to jest czerwone i smakuje jak tortilla w płynie.
A tak wygląda ten materiał, z którego zbudowane są wszystkie budynki tutaj. O, tu widać, jak jest odsłonięte są cegły. Jest to materiał naturalny, pochodzenia tylko ze stanu, który pochodzi tylko ze stanu Chiapas. Nie zrozumiałem dokładnie, co to było, ale tak to wygląda właśnie. I są ładne malowidła na budynkach. Na przykład tak jak tutaj.
Santo Domingo to jest kościół, który miał bardziej służyć ludziom, którzy byli z północnej części miasta, takim bardziej z tych rejonów uphills, takich rdzennych ludzi z Chiapas. I on tak naprawdę wyznacza granicę między downtown, czyli tym miastem, miejscem, gdzie jest taka różnorodność kulturowa, a tą częścią, gdzie żyją się właśnie bardziej rdzenni ludzie z gór, czy no tutaj z regionu Chiapas. I przed nim jest Plaza Santo Domingo. Tam przed nią przechodziliśmy. Jest tam od groma marketów z ręcznie robioną tkaniną, co jest charakterystyczne dla tego regionu. I też jest ona jakby we władaniu tych ludzi z Chiapas, tego community, co oni tutaj mają. I nikt, ani kościół, ani rząd nie mogą na nich nic wyprzeć, bo oni są taką mocną, scaloną całością. Trochę, no, trochę sekta taka, tak myślę. I jak prezydent chciał odwiedzić Santo Domingo, prezydent Meksyku, to poprosili, żeby wyczyścić ten plac, żeby on mógł przejść. I ci ludzie się nie zgodzili. Powiedzieli, że mogą co najwyżej 3 stragany usunąć. Usunęli mu 3 stragany tylko. Powiedzieli, że całej reszty nie usuną. I tam ci wystawcy też płacą podatki. No i te całe pieniądze właśnie do tej community, a nie do rządu czy do kościoła. A teraz idziemy spróbować posz. Znaczy się alkohol. Jesteśmy na degustacji posz, czyli tego tradycyjnego alkoholu tutaj. Miki już próbował i powiedział, że smakuje jak płyn do mycia naczyń. Zaraz się dowiemy.
No, wyszliśmy z tej degustacji i z tego free toura. I no, próbowaliśmy od tego najmocniejszego do najsłabszego i pierwszy no smakował no jak trochę jak płyn do naczyń. Smakował trochę jak...
Mi trochę ouzo chyba przypominał.
Jest taki jak pralinka, coś takiego?
Może trochę jak tequila?
No nie wiem, taki trochę płyn do naczyń.
On jest w ogóle zrobiony z kukurydzy. Kukurydzy, trzciny cukrowej i czegoś jeszcze. I ona powiedziała wheat, więc ja nie wiem, czy chodziło o konopie, czy o jakieś zielsko.
No może o konopie, nie wiadomo, no.
Tak powiedziała. Powiedziała corn, trzcina cukrowa i wheat.
No to może jakaś trawa tam też było być. A tu drugi smak to był trochę słabszy, ale też był wyczuwalny taki Mocny, znaczy nie było aż tak czuć alkoholu.
To było takie starzejące się, czyli to było to pierwsze, ale po 8 latach.
No. Potem mieliśmy czerwone, to było takie...
Hibiskus to był.
I był słodki, był mocno słodki, nie był aż tak.
Ale cały czas było czuć alkohol.
No i ostatni był czekoladowy.
Był pyszka.
I był chyba najlepszy, ale był najsłabszy. No ogólnie tutaj też ten region jest znany właśnie z bardzo wysokiej jakości czekolady, kakao i kawy, więc polecam, jak tu będziecie kiedyś w San Cristobal, polecam spróbować sobie czekoladę i kawę generalnie. <clears throat> No my, tak pani powiedziała, że takie małe buteleczki, no jedna 85 peso, tam po takie średnie po 100 ileś i te największe chyba półlitrowe po 500.
Po 200? Ja pamiętam, było jeszcze jakieś za 200.
500 były te pół... No powiedzmy były jeszcze za 200, no.
I nie wiem.
Ale my sprawdzimy poza miastem, podobno jest taniej kupić ten ich regionalny alkohol, myślę, że może kupimy jakąś małą buteleczkę.
Jutro pojedziemy do tych miejscowości tutaj rdzennych, to zobaczymy, może będzie taniej. Oni to w ogóle używają, bo posz to jest w tym języku tutejszym lekarstwo. I oni to właśnie piją te rdzenne ludności rytualnie. Często w kościele czy coś.
No smakuje jak takie lekarstwo trochę.
Także pojedziemy jutro, zobaczymy. Może tam nam się dorwiemy jakiś tani. Nie wiem, czy w sumie kupimy. Jedyny problem, wiecie, jaki jest problem długiej podróży, że potem musisz ze sobą tachać. I ja bym kupiła tyle rzeczy.
Nie no, kupimy, żeby wypić, o co? <laughs> Nie będziemy tego wozić.
Ja bym kupiła tyle rzeczy do Polski. Naprawdę. Hamak bym se kupiła tu, bo są zajebiste. Poncho bym se kupiła. Ogrom takich pięknych rzeczy tu jest. Poczucie tego, że będę musiała to targać przez 4 miesiące, to jest... No nie da się, cholera, no.
No niestety, no. Jeżeli podróżujecie przez pół roku, mało pamiątek możecie zabrać. No i na teraz, na dzisiaj to tyle. Jutro pójdziemy na paradę, pójdziemy prawdopodobnie na festiwal, więc widzimy się jutro.
Dzień dobry, jesteśmy w Chamuli. To jest wioska oddalona 10 km od San Cristobal de las Casas i charakteryzuje się tym, że mają tu taki specyficzny kościół, który łączy chrześcijanizm z wierzeniami Majów. I niestety w kościele nie można nagrywać, więc nie pokażę wam, jak to wygląda. No ale idziemy zobaczyć, jak wygląda obchodzenie tutaj Dnia Zmarłych. Dzisiaj jest 1 listopada. Także idziemy zobaczyć, jak tam się modlą. Podobno modlą się inaczej. Siedzą tam godzinami. Nie wiem, zobaczymy i wam powiemy. Że ci w białych futrach są tacy, co mają wysoki status społeczny, zajmują jakieś tam ważne funkcje. Ci w czarnych futrach to są tylko zwykli ludzie. A kobiety mają takie spódniczki, nie widzę żadnej. Widziałam przed chwilą, tu jedna szła, ale żadnej nie widzę. Mają takie spódniczki te z takimi czarnymi, długimi włosami. Może jeszcze coś złapiemy.
Powiem wam, że byliśmy w środku w kościele. Wejście do kościoła kosztuje 60 peso za dwie osoby, znaczy się 30 peso za osobę. Żeby tam wejść jako turysta, w środku oczywiście nie wolno robić zdjęć, co nam jeszcze przypomnieli 3 razy, zanim tam weszliśmy. I jak ktoś cię złapie, to grzywna jest 4200 peso. Tu mam stary napiszę, ile to jest złotych. W środku był pan, który odprawiał modły. Oczywiście pan w tej białej kamizelce z futerkiem. Był pan, który odprawiał modły. Na wejściu w ogóle jest ogrom świec. Stało tam, nie wiem, myślę, że lekko 1000 zapalonych świeczek w środku. Na stołach po prostu były stoły całe wypełnione świeczkami. Cały kościół był pusty w środku, nie było żadnych ławek do siedzenia, nic takiego. Na samym środku siedziała tylko ta... Był taki stół, trochę ołtarz, trochę kształtem przypominało trumnę. Tam też jakieś świeczki były. Po bokach były właśnie stoły z ogromną ilością świec, a na ścianach było od groma takich wystawek, gablotek, o, gablotki to dobre słowo, gablotek, w których były postacie świętych zrobione z plastiku i miały tak creepy twarze, ale tak, że jakbym zobaczyła coś takiego w środku nocy, to bym uciekła.
Gablotek to był.
No i na samym początku, jakby przodzie kościoła, zaraz przy ołtarzu, był sobie pan właśnie w tej kamizelce, który odprawiał tam rytuały, podejrzewam, że to były jakieś rytuały oczyszczenia. Brał ludzi, jakby z boku podchodzili do niego ludzie, podejrzewam, że musieli zapłacić wcześniej. I on tam stawiał taki rząd świeczek albo świeczki w kółku, takich długich, wysokich świeczek bardzo dużo. Najpierw ich tymi świeczkami walił po głowie, walił po całym ciele, przesuwał. Potem je zapalał, potem dawał 3 jajka i je święcił, jakby poświęcał, cały czas się modlił, oczywiście w tym swoim języku, którego nikt nie rozumie. Pytał się tych ludzi, jak tam mają na imię, coś tam się za nich modlił. Potem ich dotykał po nadgarstkach, po jednym, po drugim. Potem tam słyszałam, że tłumaczył jednej pani, że te jej ręce się zrobiły gorące przez jakieś tam, nie wiem, pewnie procesy oczyszczające, coś takiego. Nie trwało to długie, myślę, że jedna osoba zajmowała mu tak z 10 minut, żeby się pomodlić, i oni się tam wymieniali i kolejna, i kolejna. No, ciekawe przeżycie. To jest takie mieszanie, to w ogóle to plemię to coś mieszka, nazywa się Tzotzil i oni są taką, to są Indianie i to jest mieszanka kultury Majów z chrześcijańską, więc też są jakby święci chrześcijańscy, ale nadal składają ofiary. Też czasami tutaj składają ofiary z kurczaków, akurat tam się nie udało trafić na ofiarę z kurczaka, były tylko ofiary z jajek, ale no ciekawe. A teraz przyszliśmy na cmentarz. Zobaczcie, jak to wygląda na cmentarzu.
Jak wygląda cmentarz z góry, jest pełno kwiatów, wygląda bardzo ładnie. Tam z tyłu kapliczka.
I te kwiaty, co tutaj widzicie, to są aksamitki. Chciałam sprostować, jak mówiłam, że są to goździki, są to aksamitki. I one mają naprowadzić dusze zmarłych swoim specyficznym zapachem, bo one trochę po prostu śmierdzą. Mają naprowadzić dusze zmarłych z powrotem do jego rodzin, no bo w meksykańskich wierzeniach dusze zmarłych właśnie od 28 tak naprawdę października do 2 listopada wracają tutaj do krainy żywych i odwiedzają swoje rodziny. I te kwiaty mają im właśnie pomóc.
Ogólnie tutaj w Święto Zmarłych oni imprezują. W przeciwieństwie do święta w Polsce, gdzie jest takie bardziej smutne, można powiedzieć. Tutaj są wszędzie imprezy, są koncerty, są orkiestry, są jakieś tutaj stoiska z jedzeniem, z jakimiś zabawami dla dzieci powystawiane, więc zupełnie inaczej to wygląda niż u nas w Polsce.
Oni to tak jakby świętują, że mogli mieć tych ludzi w swoim życiu trochę tak, że dziękują za nich, cieszą się, że właśnie ci ludzie ich odwiedzają, to święto zmarłych, te dusze wracają. No, fajne. Fajnie robić to na wesoło trochę. Stoiska, są dmuchane zamki. <laughs> Jest pan.
Jeszcze zauważyliśmy, że na przykład tak jak tutaj zostałem obok grobu i sobie śpiewają, grają, to jeszcze piją browary do tego.
To znowu ja w moim świeżym koteczku, bo stary mi kazał założyć, żeby nie było szumów. Tak więc mogę powiedzieć, że to święto trwa od 27 października, bo 27 października przychodzą odwiedzić nas dusza naszych zwierząt. Więc jest to już pełnoprawny członek rodziny. 28 przychodzą odwiedzić nas dusze ludzi, którzy umarli w wypadkach. 29 to dusze topielców, więc 30 października wracają dusze ludzi zapomnianych, takich, którzy nie mają już krewnych, żeby do nich miał kto wracać. 31 października wracają dusze dzieci, które były nieochrzczone. Dlaczego? Nie wiem. Pierwszego wracają prawilnie już dusze dzieci. Na drugiego wracają wszystkie inne dusze, oprócz tych wyjątków wcześniejszych. Czyli jeżeli nasi bliscy nie umarli w wypadku, ani się nie utopili, ani nie byli dziećmi i tak dalej. Jest tam trochę tych wyjątków. To oni właśnie wracają drugiego. I też Meksykanie stawiają te ołtarzyki wszędzie, w domach, sklepach, w miejscach publicznych, w hotelach. Widzieliście na placu głównym, wczoraj widzieliście, właśnie żeby ci zmarli mogli tam przyjść, podążać za tym. I też jest parę takich obowiązkowych rzeczy, które muszą być na tym ołtarzu, czyli wiadomo, zdjęcie naszych zmarłych. Do tego stawia się wodę, no bo Zmarli są spragnieni po podróży, stawia się sól jako oczyszczenie duszy, kładzie się taki papierek, taką bibułkę w takie charakterystyczne wzory, które też widzieliście pewnie na tych flagach, co wiszą u góry nad ulicami. I to jest takie bardzo delikatne, to ma symbolizować, jak kruche jest życie. Pan de muerto, czyli ten chlebek, którym się zajadamy już od chyba 2 tygodni, żeby zmarli mieli się czym posilić. Czasami stawia się też figurki psa, bo w Meksyku ludzie wierzą, że trzeba być dobrym dla zwierząt, bo potem jak jesteście, już nie żyjecie, to te zwierzęta, które też nie żyją, czekają na was gdzieś tam po drodze, jak wracacie do świata żywych i mają wam pomóc. Więc dlatego też Meksykanie są bardzo dobrzy dla zwierząt. Widzę, że jakby tu jest ogrom psów, które są podokarmiane, po prostu chodzą na ulicę, o tu jest taki jeden szczeniaczek piękny. Zapomniałam, na ołtarzykach jeszcze oczywiście są właśnie aksamitki, czyli te kwiaty, o te kwiaty, które właśnie mają prowadzić tę duszę zmarłych do naszego świata. Jeszcze wiadomo, ulubione jedzenie zmarłego, ulubione picie. Jak zmarły lubi alkohol, to też stawia się alkohol, żeby on jak przyjdzie z tego świata, zaświatów, mógł się też cieszyć tym dniem.
No więc Marta chce pomalować twarz, więc jesteśmy. Kosztuje to 100 peso. Tak wygląda efekt finalny. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba.
Mi się podoba.
¿Quieren alitas? ¡Vayan a Buffalo Wings!
Esa, esa.
El grupo de danza folclórica mexicana Xochiquetzal.
Jesteśmy na cmentarzu. Wygląda jak festyn.
Melanż tu jest!
Jest ludzi, wygląda jak festyn. Wata cukrowa, jest jedzenie, jest pizza. Ludzi jest ogrom.
Ogólnie połowa ludzi tutaj jest pijanych. Noszą głośniki, tańczą, bawią się.
Dzień dobry, 2 listopada już. Jesteśmy cały czas w San Cristobal. Właśnie przyszliśmy sobie pod kościół Maryi, naszej matki z Guadalupe. Coś takiego. Tu macie napisane, jak to się on ładnie po hiszpańsku nazywa. Jest to jeden z kościołów, który wyznacza środek miasta, czyli tą część downtown, w sensie centrum. Tak jak wam mówiłam poprzednio, one ograniczają tą część hiszpańską miasta, co Hiszpanie wybudowali. Więc to jest ten wysunięty najbardziej na wschód. Idziemy zobaczyć, jak wygląda. No i oczywiście idziemy z plecakiem dronowym, tam gdzie gość. I będziemy latać dronem.